Rozpocznę. Chciałem Państwa serdecznie przywitać na konferencji prasowej związanej z powiadomieniem o podpisaniu przez nowego inwestora, takiego, powiedziałbym, inwestora kluczowego, jak się wydaje, umowy z Kronospanem i na dzisiejszej tej konferencji prasowej będzie podpisana taka umowa o przystąpieniu duńskiej firmy meblowej do klastra meblowego. Przywitałem Państwa, pozwólcie, że usiądę, bo będzie mi troszeczkę łatwiej mówić. Ja muszę powiedzieć, że na ten moment czekałem bardzo długo. Myślę, że to jest moment historyczny dla Szczecinka. Ja dosłownie pozwolę sobie parę słów powiedzieć na temat historii klastra meblowego, jak to się stało, że on w ogóle tutaj powstał w Szczecinku, ale wpierw chcę przedstawić naszych gości. Przede wszystkim serdecznie witam pana Jørgena Iversena, dyrektora zarządzającego Tvilum APS, siedzący obok mnie tutaj.
Thank you very much.
Welcome to Szczecinek.
Thank you very much.
Yes, we are very happy that you are here, you and your factory too, of course. Yes.
Thanks a lot.
Obok tutaj po prawej stronie siedzi, przepraszam bardzo, nie wszystkich znam, pani Karolina Biesiada, koordynator do spraw realizacji projektów, która odpowiedzialna jest faktycznie za klaster meblowy w Szczecinku. Oczywiście Daniela Raka, zastępcę burmistrza, Państwo znacie. I tutaj przyjęła na siebie rolę tłumacza pani Dominika Sęk, asystentka zarządu. Teraz już jesteśmy w komplecie, to pozwolę sobie wrócić do tematu. Proszę Państwa, jak w ogóle powstał ten klaster? Na temat klastra dzisiaj powiemy nieco więcej i będzie to zrobi to pani Karolina Biesiada. Natomiast ja chcę tylko powiedzieć dosłownie o tym, jak to się stało, że dzisiaj jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy. Parę lat temu, ja sądzę, że to było 3 lata temu, aczkolwiek nie mogę tego dokładnie odtworzyć, doszło do dosyć istotnego spotkania między mną a właścicielem firmy Kronospan. Wtedy żeśmy sobie wyjaśnili wiele spraw i takich, które przeszkadzały w takim harmonijnej współpracy między miastem a największym naszym zakładem szczecineckim. Mówiliśmy szczerze o różnych uciążliwościach Kronospanu. Powiedzieliśmy sobie, w jaki sposób można te uciążliwości i w jakim terminie zniwelować. Natomiast wtedy też porozumieliśmy się co do tego, że należy wreszcie rozpocząć taki projekt, który wydaje się, no zgodnie chyba z prawem Murphy'ego, tak, jeżeli coś ma się zdarzyć, jest logiczne, to się na pewno zdarzy, że powinno to się wreszcie zdarzyć, żeby tutaj w Szczecinku Powstała fabryka mebli, ponieważ skoro mamy w Szczecinku zakład, jeden z największych, jeżeli nie największy na świecie, produkujący płytę meblową, to jest oczywiste, że powinny ze względu na obniżanie kosztów tutaj przyjść również fabryki mebli, które korzystają z takiej płyty, ponieważ przewóz płyty od producenta tego półfabrykatu do fabryki mebli jest pewnym kosztem, który można zniwelować i w momencie, kiedy jest ostra konkurencja na rynku meblowym, myśmy powinni być beneficjentem tej konkurencji i powinna tutaj fabryka przyjść. Trwało to długo, jak Państwo wiecie, mniejsze zakłady tutaj się pojawiły. Pojawił się między innymi zakład pana Sowy, który zatrudnia już dzisiaj, o czym mało kto wie, chyba 60 osób, formatuje płyty. Pojawiły się inne firmy i się pojawią, ale cały czas powstała hala czterohektarowa na terenie specjalnej strefy ekonomicznej wybudowana przez Kronospan i cały czas czekano na to, kiedy dojdzie do sprowadzenia tutaj rzeczywiście dużego gracza meblowego. Ta chwila nadeszła i stąd dzisiaj właśnie ta konferencja. Chcemy przedstawić fabrykę, która, mam nadzieję, z roku na rok będzie coraz bardziej istotna w gospodarce szczecineckiej, mianowicie duńską firmę Tvilum. Tvilum, wreszcie możemy to ujawnić. Myśmy do ostatniej chwili nie bardzo mogli z różnych przyczyn, o których nie chcę mówić, nie mogliśmy tej nazwy używać. Firma Tvilum dzisiaj, pan Jürgen Iversen, dyrektor zarządzający, występuje jako przedstawiciel Tvilum APS, ale firma będzie się nazywała Tvilum.pl. Będzie pierwszy etap prac rozpocznie się jeszcze w tym roku. Jaki ma być harmonogram tych prac, kiedy rozpocznie się produkcja, na jakie zatrudnienie możemy w pierwszym etapie liczyć. Myślę, że o tym wszystkim będziemy dzisiaj mówić. Natomiast ja bardzo chciałbym teraz poprosić, żeby pan Iversen przedstawił firmę Tvilum, dlatego że myślę, że dla Państwa jest to nazwa, która nic nie mówi, natomiast dla ludzi, którzy są z branży, mówi bardzo wiele, ponieważ jest to jedna z największych, jeżeli nie największa fabryka meblowa w Europie. Także bardzo, bardzo przekazuję teraz tutaj już mikrofon i proszę pana o prezentację.
Yeah, thank you very much, Mr. Mayor. One year ago, approximately, we met here and exchanged idea how we could develop and be part of this cluster. And
Rok temu dokładnie spotkaliśmy się z panem burmistrzem i uzgadnialiśmy, jak moglibyśmy przyczynić się do rozwoju klastra.
And we are very happy that we succeeded in making it happen.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu, że udało nam się zakończyć to sukcesem.
And I would like for the participant here to make an introduction of Tvilum. What are we doing? Why are we here?
Chciałbym przedstawić osobom tutaj będącym, dlaczego jesteśmy tutaj właśnie jako Tvilum, co produkujemy. Krótka prezentacja.